Witam was, widzowie. Dzisiaj, jak widzicie po miniaturze, jedziemy sprzedać złom. Miedziuszkę, odlewy aluminiowe, puszki. Dziadek, dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, Karolku.
No.
Śmigamy.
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 Śmigamy. Ja nagram film, okej, z tego złomu.
No, dobrze.
No jedziemy tam. Zobaczymy, ile dostaniemy.
No.
Trzeba poważyć wszystko
tak, i tak. Poważyć.
Miedziuszka.
Na złomik zdążyć.
Dobra, to widzimy się już na miejscu. Dobra, dojechaliśmy na miejsce.
Tak, będziemy pakować.
Będziemy pakować, ale pralnię teraz wam pokażę, jak nasza pralnia wygląda. Ale to już, aha, pokazywałem, ale o, to od razu do aluminium pójdzie odlewu. Nie wiem, po co to tu siedzi. Tamten też można wykręcić, ale nie, bo tamten jeszcze będę niszczył. Tu mikrofala. Ameninowe. Babcia miedziuszka! Babcia miedziuszka!
No.
Miedziuszka. Patrzcie, ile mamy miedzioszki. Miedzioszki jest tyle. Średnio widać, czekajcie, wyciągnę. O kurwa.
No to chyba się
Tyle jest miedzioszki. Pobiał zaraz schowam pod spód. I wszystko będzie...
Wysypiesz, to i tak będzie widział.
Wszystko będzie dobrze.
No, nie oszukuj.
Nie wiem, czy przyjmie.
Dobra, mamy miedzioszkę. O! Jezus Maria, 20 kilo. 20 kilo miedzi. Jak to pięknie wygląda. A dziadek tu jeszcze coś. Nie wiem, ja myślę, że przyjęliby w miksie. Ale czy tam. Puszeczek trochę.
Puszki z tego trzeba. Zapal światło, to tam weźmiemy.
Tu są puszki jeszcze, nie?
Zapal tam światło.
Zapal to światło.
Włóż ten.
Idę zapalić światło. A jest zimno. Wezmę od razu odlew. No, mamy światło. Tu jest odlew aluminowy. A jeszcze ten trzeba dołożyć od silnika. No, tu też z kilogram, czekajcie. Znaczy na moje ręce. Jedną ręką dam radę. Podnieść. O kurde, nie. Nie dam rady. No więcej niż miedziuszki. Bo miedziuszkę dałem radę jedną ręką. A to trzeba tak szurać. Ła! Dobra, to teraz nie. Puszeczki. Tu mamy jeden worek puszeczek. No. Ameninowe puszki. To trzeba... O Jezu, tych puszków jest jednak. Jest jednak dużo. To są ameninowe puszki? To też są ameninowe puszki. Bah. Trochę mniej, ale się jeszcze dosypię. Hop. I jeszcze jeden pełny wór. Koszyki trzeba. Tu jest papier, tu są puszki oczywiście, tu nie ma papieru, nie? O kurwa. Tych puszek też trochę jest. Tam. Dobra.
Ile tam jest? Tylko dwa worki?
Trzy.
Już więcej tam nie ma?
No nie, ja tam nie widzę przynajmniej. Dobra, ja miedziuszkę na wagę zawiozę. Ojej.
Tu mamy błyszczącej w sumie sporo. Błyszczącej by było ze 2 kilo razem, bo to z kabli, nie? Tu, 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 ale ja się nie chcę bawić, bo jeszcze na mnie przejmą, może to nie taka. Nie wiem. Damy wszystko jako miks i tyle. O kurna. Chodź tu, miedziuszka. Dobra. Odpalamy wagę. No i jest... Tu jest 20. Ale jeszcze można... Tu jeszcze jest trochę miedzi. Takie ostatnie niedzielne. Jakieś tam ze stojana. To trzeba doładować jeszcze. Tu jest 1,5 kilo. Nie, mniej niż 1,5. No. Teraz do góry poszło. No i mamy 20 kilo. No. Teraz jest równo 20. No dobra, to jeszcze tyle trzeba było odłożyć. Bo nie mamy miedzi teraz, żeby dołożyć, nie? O, miedziuszkę odkładam na bok. Odjadę. A w sumie nie, niech tu siedzi, bo jeszcze dziadek sprawdzi, czy dobrze poważyłem. Hop.
Jeszcze ten sąsiad, ten worek rozładowany.
Patrzcie, ile tu jest kół od pralek.
No i tam to jedno dołoży.
Tam już dołożyłem. Znaczy dołożyłem do... O ja pierdzielę. Te koła wysypiłem. Patrzcie, ile czego tych kół od pralek jest. <laughs> A reszta to odlewy po alternatorach i silnikach od pralek. Kurna. O ja pier... I oprócz tych kół, co tu siedzą, a ich już jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tam szóste chyba siedzi, no pięć powiedzmy. Trzy jest jedno, drugie i trzecie. Co 8 pralek było u nas. Ha, 8 pralek. Jeszcze w tym jest jedno koło, ale to plastikowe. Szmaciarze dali plastikowe. I tu jest jeszcze jedno. A tutaj? Nie, tu chyba wymontowałem. Tak, tu wymontowałem. A tą to nie wiem, co z nią robimy. Czy jeszcze próbuję ją jakoś... Może łożyska w niej zmienię i jeszcze trochę potańczy. Nie wiem. O! Aha, to kabel jest z tego, z... Miał, kurde. A złom stal w sensie kiedy indziej sprzedamy, bo to... Jedzie odlew 24 kilo. Mówiłem 25. Pomóc ci, dziadek?
No oczywiście.
Ale zjazd. Styka jeszcze i puszki. Miedziuszka siedzi, już odlew też. Wyścigowy dziadek z wózkiem.
Plastykę. Te puszki. Dawaj worek tamten, przynieś.
Z puszeczkiem.
Nie po jednym, kładź na górę.
No.
Kurwa.
Ja.
No nie tłucz, bo pęknie worek.
Pęknie worek.
10 kilo będzie?
Nie wiem.
Nie, 5 kilo.
To ściągnij dwudziestkę może, co?
Gdzie masz kilogramowy?
Czekaj, najpierw sprawdźmy. Okej, to teraz idę po dziesiątkę. No, 10 kilo jakby było, to w sumie fajnie puszeczek. Mam pół kilogram i 0,5 kilo. Dobra. A, dobra, czyli ponad 10. 11, 12. No, 12. 12 kilo puszek. Plastykę jeszcze. Plastyki jakoś dużo nie ma, ale no coś tam jest w środku. To ja... Poczekaj, najpierw zważę tą plastykę.
Ty kurwa, szykuje się ustawka, ej!
I jedziemy.
No dobra. Plastyka wszystko jest, tak?
3,5 kilo.
Rękawiczki wezmę. Zapisałeś plastykę?
Pojechał, zrobiłem.
No, już jesteśmy prawie na złomie.
Tak?
Znaczy, no teraz na tym rondzie najbliższym w prawo, nie?
Aha, no tak, tak.
No i tam nasze złomy są, tak się trzymają.
Trochę trzeszczą nam tam te złomy.
A to puszki trzeszczą.
A no właśnie.
Bo na zakrętach szczególnie.
No. Na złomie nie będę włączał filmu, nagrywania, bo tak średnio, nie?
No, bo to facet może zwrócić uwagę, że
Wiecie, o co chodzi. Wiecie, o co chodzi, nie? A więc tak, nie pojechaliśmy do EcoCenter, ponieważ tam nie było pani, która wydaje pieniądze, a nie chcieliśmy ryzykować jakąś kradzieżą, nie wiem, utratą tych pieniędzy. Pojechaliśmy do złomowiska obok, które się nazywa Hanmet. No i tam zostaliśmy oszukani na około jakieś pół kilo metalu. Właśnie dokładaliśmy około pół kilo do każdego metalu, żeby zrekompensować wagę pojemnika, w którym jest, albo torby, ale i tak zostało nam zabrane te pół kilo. Tak, aluminium pół kilo odliczyli, z puszek też pół kilo, a miedź jakieś 700-800 gram miedzi odliczyli. No ale chwila, przeliczmy sobie. Jedna stówka, druga stówka, trzecia stówka, czwarta stówka, 400, 500, 600, 700, 800, 800, 850, 870. 870, dziadek. Jak twoja reakcja? Jest ok?
A byśmy 900 mieli.
No normalnie byśmy mieli coś koło 900, bliżej 900.
Tak, 900 ponad byśmy mieli.
Jakby EcoCenter był, bo w EcoCenter kasjerki nie było. Znaczy no pani, która wydaje pieniążki.
Nie wiem, czy tam by nas jeszcze nie orżnęli.
Nie, tam ja z tatą tam jeżdżę, tam jest dobry skup. EcoCenter jest ok, do Hanmetu nie jeździcie w Gorzowie, bo oszukują. I na miedzi oszukali nas prawie kilogram, a pudełko po miedzi.
Tak.
A widzieliście na filmie, że ja jeszcze dokładałem tej miedziuszki, żeby zrównoważyć to wiadro.
Tak. Tak, ale on właśnie starował na zero, a guzik prawda.
On pali, kurna.
No ja wiem, jak na wadze się oszukuje. Bo prowadziłem skup, to wiem. Wiem bardzo dobrze.
Bo ty też tak robiłeś?
Ja
Aha.
takich klientów to po prostu oni chcieli mnie oszukać, że piasek do rurek miedzianych sypali i zaginali. Ale ja ich od razu odsyłałem, proszę oczyścić to i wtedy będziemy mogli ważyć na czysto. Słuchaj, jedziemy teraz gdzie?
No prosto, do domu.
Ale do Racławia.
Do Gorzowa.
Tak? A nie, do Racławia jedziemy.
No dobra, jedź do Racławia.
Piwo.
A gdzie ty jedziesz?
Co? Do Maka.
No przecież ja chciałem tego kebaba w Baczynie kupić. Gdzie ty jedziesz?
Tam chcesz kupować w tym?
A w McDonaldzie jest kebab?
Dobra, to jedziemy to po kebaba.
Ja Tam.
No, jeszcze ten bęben. A kwasówę jeszcze też.
Na razie, cześć!